Raz, raz. Kochani, ja nazywam się Mateusz Łakomski, jestem pastorem chrześcijańskiego Kościoła Królestwo Niebieskie. Jeżeli jest tutaj osoba, która jest chora, jeżeli jest osoba, która ma problem z czymkolwiek na swoim ciele, jeżeli jest to alergia pokarmowa, jeżeli jest to problem z jakimkolwiek częścią ciała, jakakolwiek niemoc, to jestem tutaj po to, żeby powiedzieć, że Chrystus niemoce nasze poniósł na krzyż, że Jezus Chrystus zapłacił cenę za wszelką boleść, za wszelką bolączkę ludzi. Każda choroba, która jest na tej ziemi, jest całkowicie bezprawnie i w mocy Jezusa jest uzdrowienie jej. Jeżeli masz jakąkolwiek dolegliwość, nałóg, cokolwiek, co jest z tym związane, jeżeli masz problemy z alkoholem, jeżeli masz problemy z rodziną, jeżeli masz problemy lękowe, jeżeli chciałbyś pójść i w swoim życiu zrobić coś ważnego, ale boisz się, to jest na to rozwiązanie i jest to Boża moc z krzyża wynikająca. Jeżeli potrzebujesz modlitwy, to przyjdź, chciałbym się o Ciebie modlić. Ale jestem tutaj przede wszystkim po to, żeby powiedzieć, że żyjemy w iluzji na co dzień. Każdy z nas żyje w miejscu, w którym nie doświadcza tak naprawdę życia. Możemy mówić, że jesteśmy wolni, możemy mówić, że jesteśmy całkowicie niezależni od systemu, ale to nie jest prawda. Nie, nie jest to prawdą choćby nawet z tego względu, że kiedy dorastamy, mamy różne marzenia. Kiedy wzrastamy, kiedy jesteśmy jeszcze nastolatkami, mamy różne marzenia, które są związane z tym, żeby dojść do jakiegoś celu, jakiegoś marze- żeby spełnić jakieś marzenie, które jest związane głęboko w sercu z twoją osobowością. Każdy z nas ma jakąś osobowość, każdy z nas jest kimś indywidualnie innym i każdy z nas ma jakieś pragnienie w sercu i chciałby je zrealizować. Ale rodząc się na tej ziemi, każdy człowiek rodzi się w tym systemie, który jest całkowicie wypaczony. Jest całkowicie wypaczony nie tyle przez ludzi, którzy oddali już swoje panowanie nad tą ziemią szatanowi, ale to wszystko jest, jest jego pomysł. Myślimy, że możemy wszystko na tej ziemi, ale to nie jest prawda. Sami dobrze wiemy, że wraz z wiekiem zderzamy się z tą rzeczywistością, która jest tutaj na tej ziemi. Sami dobrze wiemy, że być może chcielibyśmy, żeby pójść do jakiejś konkretnej pracy. Być może chcielibyśmy, żeby w domu nie było tak, jak mamy. Być może chcielibyśmy, żeby pójść w miejsce, w które będziemy obfitować. I nagle okazuje się, że zaczynamy szkołę, kończymy szkołę, idziemy do miejsca, w którym być może chcielibyśmy się czegoś dorobić. Idziemy do miejsca, w którym chcielibyśmy coś osiągnąć. Zakładamy rodzinę, często dlatego, że nam rodzice tak kazali, albo bo przecież tak jest przyjęte w tym społeczeństwie. Robimy różne rzeczy tylko dlatego, że tak jest przyjęte w tym społeczeństwie. I się okazuje, że kosztem naszego marzenia realizujemy plan tego świata. Że kosztem naszych pragnień realizujemy pragnienia ludzi, którzy są wokół nas i wzrastają w tym świecie i w tym systemie. Że kosztem naszych pragnień stajemy się produktami tego świata. Nie tak musi być. Chrystus nie przyszedł dla opłatka. Chrystus nie przyszedł dla spowiedzi. Chrystus nie przyszedł dla sakramentów. To wszystko jest wymysł religii i to wszystko jest element ludzkich zasługiwań na przychylność Boga. Ale żaden człowiek nie był nigdy w stanie zasłużyć sobie na przychylność Boga. Żaden człowiek urodzony na tej ziemi nie był w stanie sprostać świętości Boga, dlatego żeby mu się miało coś należeć w samowoli, w tym swoim życiu bez Boga. Człowiek został stworzony po to, żeby żyć z Bogiem w jednej relacji. W ogóle zamiarem Boga było to, żeby człowiek manifestował pełen dobrobyt, żeby człowiek manifestował wolność, żeby człowiek w ciele manifestował osobowość Boga. Ale człowiek odszedł od tego. Spójrzmy na swoje życie. Spójrz, czy jesteś w miejscu tych samych marzeń, które miałeś na samym początku swojego życia. Czy jesteś w miejscu, w którym jeszcze jako młody chłopak i młoda dziewczyna miałeś jakieś marzenia. Spójrz, czy realizujesz je. Czy czasem, kiedy siedzisz na tyłku i oglądasz telewizję, to nie chciałabyś czasem mieć tak, jak w tym, jak w tej telewizji. Czy może oglądasz sobie jakieś inne programy, gdzie ludzie mają inaczej i ty sobie myślisz, kurczę, ja też tak chciałem mieć, ja też tak chciałem mieć, ale mi w życiu nie wyszło. Nie wyszło ci tylko z jednego powodu, bo jesteś niewolnikiem tego świata i to jest jedyny powód, dlaczego ci nie wychodzi. Ponieważ uważasz, że życie bez Boga, bez Stwórcy, bez tego, który cię zaplanował, który cię stworzył, który cię ukształtował jako niepowtarzalną jednostkę, jako jedynego w swoim rodzaju człowieka, na swój obraz i podobieństwo, zamieniłeś na obraz rzeczy, które są na tej ziemi, a Słowo Boże mówi, na obraz dzieł ludzkich. Patrzymy na innych ludzi i porównujemy się z nimi. Patrzymy na sąsiada, na ludzi w telewizji, często na ludzi w innych krajach. Porównujemy się z innymi krajami. Ten kraj w ogóle ma w swojej mentalności, że mówi, albo Niemcy tak mają. Zresztą jest cała narracja szczepionkowa. Albo w innych krajach tak jest, to my też tak będziemy mieć. Ten kraj jest niedowartościowany. Dlaczego? Bo ten kraj, pomimo że się mówi, że jest katolicki, chrześcijański, nie ma nic wspólnego z Bogiem i tak naprawdę jest pogański. Ten kraj oddał swoje życie szatanowi i nie ma nic wspólnego z Jezusem Chrystusem. Dlaczego? Bo Chrystus powiedział raz, kto w Niego wierzy, będzie miał życie w obfitości, a ten kraj i ludzie w nim mieszkający nie mają tego życia. Jestem tutaj po to, żeby powiedzieć jasno i klarownie, że ten, kto przychodzi do Ojca, z tego wnętrza powinny płynąć rzeki wody żywej. Jeżeli jesteś w miejscu, w którym nie żyjesz i czujesz, że wegetujesz, jesteś w miejscu lęku, jesteś w miejscu, w którym masz jakąkolwiek niemoc, To chcę ci powiedzieć, że Słowo Boże mówi, że On nasze niemoce wziął na krzyż i darem Ducha Świętego Kościół ma władzę i autorytet w tym, żeby uzdrawiać chorych i uwalniać zniewolonych. Jeżeli jesteś w niemocy, a jesteś narodzony na nowo, nawet jeżeli nie jesteś narodzony na nowo, nie, nie zamieszkał w tobie Święty Duch i masz jakąkolwiek bolączkę w swoim życiu, czy to fizyczną, czy to materialną, czy to psychiczną, to przyjdź w mocy Ducha Świętego, zostaniesz uzdrowiony albo uwolniony. I od tego czasu wszystko się zmieni w twoim życiu. I chcę ci powiedzieć, że każdy człowiek, żeby doświadczył Królestwa Niebieskiego, doświadczył tak zwanego nieba, musi narodzić się na nowo. Ludzie dostępują sakramentów. Ludzie przychodzą po to, żeby odbębnić jakieś sakramenty, ale tu nie chodzi o to, bo człowiek zbawiony jest z wiary, a nie z uczynków. Jeżeli cokolwiek robi w swoim życiu po to, żeby się przypodobać Bogu, bo takie są wymagania, to to nie jest prawda. To jest prawo, które Chrystus unieważnił na drzewie krzyża. Człowiek zbawiony jest z wiary, a nie z uczynków, ani z sakramentów. Człowiek zbawiony jest z relacji z Bogiem, posłuszeństwo Jemu Słowu. Nie jakby to się nam się mogło wydawać, nie jak być może w wielu rodzinach zostało wtrąbione do głowy, że potrzebujesz robić coś dla Boga, że potrzebujesz, żeby być zbawiony z sakramentów, że potrzebujesz chodzić do kościoła, że potrzebujesz być dobrym człowiekiem. Chrystus mówi jasno, że dla Boga wszelki uczynek, który nie wynika z relacji z Nim, który jest zrobiony po to, żeby się przypodobać Bogu, jest jak zażygane ubranie, bo to jest pycha ludzka, po to, żeby robić coś w oczach Boga. Żaden człowiek nigdy w życiu nie był w stanie nic zrobić dla Boga. Tylko sam Bóg w postaci Jezusa Chrystusa zszedł na ziemię i zrobił wszystko, co było możliwe. Stał się idealny w oczach Ojca. I teraz ten idealny Chrystus, ten idealny Jezus, ten jedyny sprawiedliwy, dał się przybić do krzyża. Po co? Ażeby, tak jak mówi Pismo, Jego sprawiedliwością zostaliśmy usprawiedliwieni. Po to, aby każdy, kto w Niego wierzył, nie zginął, ale miał życie wieczne. Nie przez uczynki, nie przez działania, ale wiarę w to, że krew na krzyżu została przelana za każdego, który wierzy. Nie dla specjalnych ludzi, nie dla księdza, nie dla pastora, nie dla jakiegokolwiek człowieka, który mógłby być najgorszym. Nie dla człowieka homoseksualisty, nie dla prezydenta. To nie ma znaczenia, bo żaden ustrój polityczny ani ludzki nie ma nic do znaczenia w tym, co Chrystus zrobił na krzyżu. A przelał On krew za każdego i człowiek idzie do nieba tylko dzięki wierze w fakt, Że krew i cena za jego życie bez Boga została zapłacona. Niczego więcej nie potrzebujesz. Nie potrzebujesz do zbawienia sakramentów. Nie potrzebujesz do zbawienia obecności odhaczonej co niedzielę w kościele. Nie potrzebujesz różnych sytuacji w swoim życiu, których motywem jest zasłużenie sobie i bycie dobrym człowiekiem w oczach Boga. To nie ma znaczenia. Jeszcze raz powtórzę. Słowo Boże mówi, że ludzie wypadają z łaski, ponieważ polegają na uczynkach, a Bóg mówi, że każdy uczynek, którym chce się człowiek przypodobać Bogu, którym chce spełnić Jego wymagania, jest jak, cytuję, zażygane ubranie w oczach Boga, bo na, nakierowywuje to człowieka na pychę, że jest coś w stanie sam zrobić w stosunku do Boga. Człowiek rodzi się na ziemi bez, bez kontaktu z Bogiem. Zaczyna funkcjonować w tym systemie, który, jak już mówiłem, jest oparty o porównywanie się, o obrazy tego, co stworzył człowiek i szatan. Jeden do drugiego się porównuje, a każdy jest indywidualny, każdy jest inny, każdy jest zrobiony, stworzony na wzór i podobieństwo Boga, jako jeden wspaniały, nieporównywalny, jedyny w swoim rodzaju byt. Ale jesteśmy w systemie. I ktoś by powiedział państwowym, ktoś by powiedział kościelnym, ktoś by powiedział często rodzinnym, bo to często moralność rodzinna, czy prawa, czy nieprawa, nakreśla to, kim się stajemy w przyszłości. Tak czy inaczej, jesteśmy w systemie tak zwanego grzechu. Bo grzechem, kochani, to nie są uczynki, które są robione przeciwko Bogu. Nie, nie tak definiuje Słowo Boże grzech. Grzechem jest życie odosobnieniu od Stwórcy. Dlatego każdy jest powołany do tego, żeby Bóg zamieszkał w nim jako Duch Święty, bo on został dany w dniu Pięćdziesiątnicy. I teraz każdy człowiek, rodząc się na nowo, wychodzi spod wpływu i panowania, a prawda daje mu siłę i moc do tego, żeby zaczął manifestować siebie takim, jakim Bóg go stworzył. Siebie na obraz Chrystusa. Nie tak jak większość ludzi robi, tak jak i ja przez lata w kościele próbowałem być dobrym człowiekiem, a nigdy mi nie wychodziło. Chodziłem do spowiedzi i ciągle te same grzechy powtarzałem. Przez, yy, przez lata, przez naście lat, przez dziesiątki lat ciągle było to samo. Dlaczego? Bo grzech nad nami, nade mną i nad większością ludzi panuje. Ale nie tak jest powołanie każdego człowieka. Nie tak się stało od dwóch tysięcy lat. Wręcz odwrotnie. To człowiek poprzez to, co dał mu Chrystus, powinien panować nad swoim życiem. To człowiek powinien zarządzać swoim życiem, bo większy jest ten, który zarządza swoim życiem, niż zdobywca miasta, mówi Słowo Boże. I człowiekowi została dana z powrotem, dany autorytet, który utracił w raju. Ktoś może powiedzieć, że nie wróci już to, co było w raju. I tu jest błąd.
Nie wraca, bo nie chcemy w to wierzyć. A człowiek ma w to, co wierzy. I każdy z nas, jeżeli prześledzi swoje życie, to jest w miejscu tylko dlatego, w co doprowadziło go to do tego, w co wierzył wcześniej. Człowiek wierzy, że pech go prześladuje i ma pecha w życiu. Człowiek wierzy, że choroba na przykład jest od Boga, co jest bzdurą. I jest chory i zostawia to tak, bo tak powinno być. Bo tak wierzy. Człowiek wierzy, że urodził się w biednej rodzinie i nie może być człowiekiem bogatym, co jest bzdurą, ale wierzy i tak ma. Jesteśmy w miejscu swojej wiary. I nieważne, czy jesteś katolikiem, protestantem, czy jesteś w ogóle ateistą. Jesteś w miejscu swojej wiary. Aktualnie jesteś w miejscu swojej wiary. I jeżeli miejsce, w którym jesteś, ta twoja wiara, to nie jest miejsce prosperowania i obfitości, bo Chrystus przyszedł po to, aby Jego owce miały życie w obfitości, a w innym miejscu mówi, że chodź w miejscu prześladowań, ale sto razy więcej będzie miał współbraci, majętności w tym życiu, a, a jeszcze więcej w życiu następnym, kiedy zejdzie z tego, z tego świata. Każdy z was jest powołany do tego, żeby tu na ziemi wieść życie w obfitości, wolny od grzechu, wolny od przywiązań do nałogu, wolnych od niepowodzeń, bo grzechem, tak jak już powiedziałem wcześniej, nie są uczynki. Grzechem jest niezależność od Boga i życie bez Niego. W dniu Pięćdziesiątnicy Duch Święty został dany i jest dostępny dla każdego, kto zawoła. Dla każdego. Nieważne, w jakiej sytuacji jesteś w życiu. Dla każdego. Tylko poprzez akt wiary. Nie poprzez zasługiwania. Nie poprzez obrządki religijne. Nie poprzez robienie cokolwiek, aby przysłużyć się Bogu, bo to wszystko jest element zasługiwania i podnoszenia pychy Bo- człowieka do tego, że jest w stanie w swojej naturze, cielesnej naturze bez Boga, zyskać w Jego oczach. To jest pycha. To jest zwykła pycha, którą Bóg, jak już powiedziałem wcześniej, brzydzi się. Twoja niezależność od Boga to jest to, co wypacza ciebie od Jego woli i obfitości w twoim życiu. Każdy z nas jest powołany do życia w obfitości. Każdy z nas jest powołany do życia wiecznego. I życie wieczne nie zacznie się wtedy, kiedy kopniesz w kalendarz. Nie zacznie się wtedy, kiedy zejdziesz z tego świata. Życie wieczne zacznie się w momencie, kiedy narodzisz się z Bożego Ducha. Życie wieczne zacznie się w momencie, kiedy zaprosisz Boga, ponieważ uznasz, że żyjesz bez Niego, jesteś na, skra- na skraju w ogóle Na skraju swojego życia, w którym nie widzisz żadnego sensu, na skraju, można powiedzieć, depresji, chociaż nikt ci o tym nie powiedział. Ale jeżeli nie widzisz możliwości na rozwój, jeżeli tak jak i tobie lekarze, tak jak i mi, lekarze kiedyś powiedzieli, że nie ma wyjścia, jeśli chodzi o tą chorobę, o alergię różnego rodzaju. Ja miałem sytuację, w którym doświadczałem z promieni słonecznych i, wy, i moja skóra puchła. Dlaczego? Ponieważ nie, tolero, nie, nie miałem wyrobione w organizmie ochrony przed promieniami słonecznymi i paliła się moja skóra. Miałem alergie pokarmowe, alergie skórne. I lekarze przekreślili moje zdrowie. Ale ja w piśmie przeczytałem, że On poniósł nasze choroby na krzyż po to, żeby każdy, kto w Niego wierzy, był zdrowy. Bo rzeczywistość Chrystusowa, życie w obecności Bożej, to manifest Jego osobowości. A Słowo Boże mówi, co On chce dla ciebie. Chce, żebyś miał pieniędzy na każdą dobrą sprawę. Chce, żebyś miał pieniędzy po to, żebyś mógł robić cokolwiek zapragnie dusza twoja. Nie co Bóg zapragnie. Jest napisane, o cokolwiek zapragnie dusza twoja, żebyś mógł spełnić każde swoje pragnienie. Bo nie zostałeś dany tutaj na ziemię po to, żeby cierpieć niedostatek i bycie niewolnikiem i pątnikiem. Nie, jest napisane. Nie wymyślam nic, czego by nie było napisane. O cokolwiek poprosi dusza twoja, spełni ci się. Jest napisane, że każda choroba jest wynikiem tego umarłego systemu, któremu człowiek dał się poddać diabłu. I twoim dziedzictwem jest życie w pełnym zdrowiu, w każdym aspekcie. Jeżeli masz problemy jakiekolwiek z niedowartościowa- z niedowartościowaniem, z miejscem, w którym masz, nie, nie potrafisz realizować swojego życia tak, jakbyś chciał. Jeżeli masz, jesteś w miejscu nałogów, czyli masz problemy, można powiedzieć jakkolwiek, myślowe, psychiczne, to nie, bo prawda prowadzi człowieka do pewnej, pełnej wolności i to relacja z Duchem Świętym doprowadzi cię do miejsca zwycięstwa. Ja teraz jestem w miejscu obfitowania w każdym aspekcie na tej ziemi. Dlatego, że mam swój biznes, dlatego, że jestem zdrowy, dlatego, że jestem pastorem, mam dzieci, mam rodzinę, moja żona nie mogła mieć dzieci, jest zdrowa, mam dwoje zdrowych dzieci, moje dziecko miało nieuleczalną chorobę, atopowe zapalenie skóry, jest całkowicie zdrowe. Dlaczego? Bo uwierzyłem w to, co zrobił Chrystus na krzyżu, bo uwierzyłem w rzeczywistość, która jest teraz na tej ziemi. Już ludzie z New Age wierzą, że jest od dwóch tysięcy lat inna rzeczywistość na tej ziemi, ale ludzie o zatwardziałych umysłach, którzy chcą wierzyć w prawo, w to, że człowiek musi non-stop zdobywać w oczach Boga, chcą być pyszni i chcą wierzyć w swoje własne zasługiwania, nie uznając to, co zrobił Chrystus, to, że On wszystko zrobił w oczach Boga. Chcą dalej bazować na swoich własnych zasługach. Nie dochodzą.
Do zbawienia. Bo zbawienie to nie jest tylko życie wieczne, ale zbawienie, jak samo słowo, jak samo, jak sama nazwa wskazuje, to życie w ratunku Boga, wejście do pełnej obfitości. Każdy człowiek musi narodzić się na nowo, aby jego duch ożył. Duch każdego człowieka jest martwy. Dlaczego? Bo nie jest jedno z Bogiem. Tylko przez akt wiary i zaproszenie Boga do swojego serca. Duch Boga zamieszka w tobie, jednoczy się z twoim duchem i staje się nowym stworzeniem. Nie jesteś już tą samą osobą, ale stajesz się nowym stworzeniem. Dlaczego? Bo to jest obietnica Boga dla każdego człowieka. Ja nie jestem już starą osobą. Ja nie jestem już tym samym grzesznikiem, tym samym człowiekiem, który byłem kiedyś, który niszczyłem każdego wokół mnie. dziesięć lat pracowałem na kopalni, zarzynałem ludzi. Pod... Kiedy, kiedy, kiedy człowiek pracował, nie robił tak jak, tak jak chciałem, żeby robił, to jeszcze bardziej go dociskałem. Do zoli! Masz robić, bo przodowy ci mówi. Kiedy miałem rodzinę, kiedy mam rodzinę, moja żona, kiedy zaczynała ze mną, bo jestem pastorem, bo ludzie pewnie widzą koloratki, myślą, że ksiądz. Jestem pastorem, to ja na początku niszczyłem moją żonę. Niszczyłem. Musiała się domyślać, czego Pan chce, bo Pan przychodzi z kopalni i ma być żarcie, i ma być wszystko załatwione, a wieczorem się domyślaj, rano się domyślaj, zawsze rób tak, bo Pan chce i Pan przyszedł do domu. Nie tak. Egocentryzm człowieka zaprowadza go do miejsca, w którym czy jest miły, czy jest niemiły, czy jest miły dla otoczenia, zawsze czerpie za wszelką cenę zyski dla siebie, a nie dla drugiego człowieka. Cześć strażaku. Zawsze. Był okres w moim życiu, w którym byłem potulnym dzieckiem moim rodziców. I co w tym jest złego, że byłem potulnym dzieckiem? No nic, można by powiedzieć. Ale później okazało się, że nienawidziłem swojego ojca, bo ciągle mi kazał robić rzeczy, które były, dajmy na to, złe, które były niemoralne. Nie mówię tu o seksualnych sprawach, jakiekolwiek. Na przykład chodź mi po alkohol codziennie, bo mój ojciec był alkoholikiem. Przynoś mi to najlepsze. Były sytuacje, w których mojemu ojcu przynosiłem w zębach papcie, bo przychodził nawalony do domu. I co? Byłem potulnym dzieckiem. Ale tak naprawdę byłem zalęknionym dzieckiem, bo żeby mnie tylko z domu nie wyrzucił. I później szukałem pracy i nieważne jaka, powiedziałem, zacząłem pracę na kopalni. Dlaczego zacząłem pracę na kopalni? I przy, kiedy przyszedłem do dyrektora pracy, mówię, gdzie pan chce pracować, ma pan wykształcenie? No wykształcenie zrobiłem, no przecież nie chciałem podpaść mojemu ojcu. Jak większość ludzi, nie chce podpaść rodzicom. No to zrobią wykształcenie, idą do szkoły, na studia, no bo nie chcą podpaść rodzicom, żeby nie stracić w ich oczach. I to jest tak zwana miłość niezasłużona. Bóg mówi o miłości niezasłużonej. My mówimy o miłości w rodzinach, ale tej miłości tam w ogóle nie ma. Jaka niezasłużona miłość?
Skoro musisz coś robić, żeby nie stracić w oczach rodziców. Jaka niezasłużona miłość w małżeństwach, skoro musisz być jakiś, żeby zyskać w oczach drugiej osoby. Jaka niezasłużona miłość w oczach młodych ludzi, kobiety i mężczyzny, kiedy musisz stać się jakimś. Bo jak nie będziesz jakiś, to cię w dupę kopnie. Wydaje się, że zawsze jest okej, ale niech tylko podniesie raz głos, bo się zburzy, no bo co, bo ma lęki w sobie. I co obraza z przytupem foch. Okej, przecież to jest tylko z przytupem foch. No ale zobacz, jakie, co się w twoim sercu rodzi. Niewybaczenie. A później mam sytuację, gdzie przychodzą do mnie ludzi, kładę ręce na chorych, na raka i mam do nich słowo wiedzy. Od dwudziestu lat nie potrafisz wybaczyć swoim rodzicom. To spowodowało raka w twoim sercu, na nerkach, na trzustce. Bo rak jest wynikiem nieprzebaczenia. Między innymi doświadczam takich spraw. I dopiero wtedy, kiedy ludzie wybaczają swoim rodzicom często, wybaczają swoim ludziom, z którymi dorastali, są uzdrowieni z raka. To jest wszystko nie w grzechu. Grzechem nie są uczynki, jak już powiedziałem. Grzechem jest życie bez relacji ze Stwórcą, a On niczego od ciebie nie wymaga. Niczego. Tylko wiary w to, że kara prawa, którego sam chcesz przestrzegać, została zapłacona. Chcemy być dobrymi ludźmi, chcemy być jacyś, ale prawo każde, nawet Synaju, nawet dziesięć przykazań zostało dane przez człowieka, przez Mojżesza. Dlaczego? Bo, bo Mojżesz i Izraelici nie chcieli już chodzić z Bogiem, tak jak ludy pogańskie chcieli mieć swojego króla i chcieli być zależni od króla, czyli od człowieka, a nie od Boga. Więc Bóg powiedział, dobra, przestrzegajcie przykazań, żeby doświadczać mojego błogosławieństwa. To tak jakbyś powiedział, jakby dziecko przyszło do ciebie i ci powiedziało, tato, wychodzę z domu, mam cię w dupie, ale przyjdę, ale wiesz co, ale daj mi jakieś wytyczne i ja ich będę robił, żebyś mi płacił jakieś, nie wiem, żebyś mi płacił jakieś, do, jak to się nazywa, co miesiąc jakieś, nie wiem, jakąś daninę. Wychodzę z domu, ale ty mi płać i wyznacz mi zasady, żebyś mi mógł płacić. To jest absurd. To nie ma nic wspólnego z miłością. Dlaczego? Bo już w Edenie człowiek oddał swoje życie pod wpływ szatana. I wydaje się, że ten świat duchowy jest taki nierealny. Natomiast kto szuka, ten wie, że on jest bardziej realny, niż nam się wydaje. Bo wszelki problem wynika właśnie z tej natury. Dlatego podsumowując, Jeżeli jesteś w miejscu jakiegokolwiek nieurodzaju w swoim życiu, czy to na pułapie materialnym, czy to na pułapie psychicznym, czy fizycznym, jeżeli jesteś w miejscu, w którym nie tak potoczyło się twoje życie, nie tak zrealizowałeś swoje marzenia, jak chciałeś, to chcę ci powiedzieć, że jesteś pod prawem tego świata, jesteś w systemie tego świata, jakimkolwiek, religijnym, rodzinnym, moralnym, politycznym, nie ma znaczenia, bo to jest wszystko jeden system. I musisz narodzić się na nowo. Dlaczego? Żeby być wolny od tego, bo Chrystus oddał ci panowanie do twojego życia. On zwrócił panowanie człowiekowi, bo już w raju taki był zamiar Boga dla człowieka. Dziękuję. Jeżeli jesteś w miejscu, w którym potrzebujesz modlitwy, to przyjdź. Chciałbym się o ciebie modlić. Jeżeli jesteś w miejscu, w którym potrzebujesz kontaktu, tak samo przyjdź. Jeżeli jesteś w miejscu, w którym chciałbyś oddać dzisiaj, bo dziś jest dzień zbawienia, jak powiada Pismo. Jutro nie wiesz, czy będzie. A jeśli dzisiaj chciałbyś oddać swoje życie Chrystusowi, to przyjdź. Jeżeli potrzebujesz wsparcia modlitwy, przyjdź.